Cześć, witajcie na kanale 2x2 Kuchnia Krzysztofa. Dzisiaj nie będę niczego gotował. Dzisiaj będę wyłącznie degustował. Ostatnio odwiedziłem targi azjatyckie, na których można było skosztować jadalnych owadów. Były larwy, były szarańczaki, były też karaczany. Oprócz tego można było kupić czekoladę nadziewaną właśnie owadami w różnych smakach.
Tutaj robaczków, o, smażonych. Mamy sosik do tego. Dobre. Mamy jakieś pędraki. Nie. Teraz zjem karaczana, tylko muszę mu nóżki poobrywać. Najpierw.
To możemy stąd się
Obrywamy nóżki. No. Wszystkie nóżki i zaraz zobaczymy, jak smakuje karaczan. Smak trochę podobny do krewetki. Teraz mamy świerszcza. Trzeba mu oberwać nóżki i skrzydełka. O. Jeszcze jedna nóżka. I próbujemy. Spoko. Da się zjeść. Poczęstować?
Nie.